Siema, to ja w dzisiejszym odcinku wylosujemy zwycięzcę giveawaya na P250 Franklin, tak więc wylosujmy. Gratulacje Shift, udało Ci się wygrać P250 Franklin, tak więc od razu Ci wyślemy na odcinku. Tak więc wejdźmy na mój odcinek, wejdźmy w Twój tradelink i wyślijmy. Kliknij, aby zaakceptować ofertę. Tak, to jest prezent. Złóż ofertę. No to oczywiście już potwierdzam. No niestety wystąpił błąd. Ale wydaje mi się, że po odcinku to postaram się naprawić i wyślemy mu, więc wierzcie, że chcę to zrobić. Tak więc dobra. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jak za 5 zł zdobyć kosę na keydrop.com. Mówię za 5 zł, gdyż będziemy otwierać skrzynkę Parrot, która jest aktualnie w tym evencie. I mówię 5 zł, dlatego że te 3 zł możecie zdobyć, wchodząc w kod promocyjny i wpisując MILYXD. Dzięki temu dostajecie darmowe pieniądze, dzięki czemu możecie otworzyć sobie właśnie tą skrzynkę. Tak więc ten sposób polega na tym, że w tej skrzynce jest bardzo dużo szans na kosę. Tak więc pokażę Wam, jak można właśnie w łatwy sposób ją wydrobić. Tak więc otwórzmy. No niestety nie udało nam się wydrobić kosy, ale jest naprawdę bardzo duża szansa, więc praktycznie nic nie tracicie, bo to jest tylko 5 zł i darmowe pieniądze. Więc po prostu w tym odcinku zupgrade'ujemy sobie tego skina. To też zawsze coś. Tak więc zobaczmy, co jest ciekawego. Wydaje mi się, że ta AWP jest fajna. Jeżeli uda nam się ją wydropić, to będzie na giveawaya. Tak więc losujmy. No i udało nam się wydropić AWP, tak więc w następnym odcinku będziecie mogli nią wygrać. Tak więc przypominam, jest to praktycznie 95% szans na wydropienie kosy z tej skrzynki, więc wystarczy, że wpiszecie tutaj mój kodzik MILYXD oraz doładujecie jedynie 5 zł. I dzięki temu kodzikowi również macie 5% cashbacku, więc no nie, na przykład żeby doładować 5 zł możecie wydać 4,70, więc naprawdę spoko. Tak więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku oczywiście będziecie mieli tą AWP do wygrania. Tak więc żegnam się z wami. Cześć.